Siemka, dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób odblokować większość postaci w grze Crossy Road. Będzie nam potrzebna do tego aplikacja Game Hacker, przepraszam. No, link do pobrania będzie w opisie. Dobra. Ja już mam, że tak powiem, zhakowaną tą grę i mam dużo pieniędzy, w sensie 999 tysięcy miałem wczoraj. Ale pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi. A, dobra. Dobra, zabijamy się. Bierzemy kurę, raczej no, maszynę. Kupujemy coś. Dobra. To przejdziemy do samego sedna sprawy. Wpisujemy ilość swoich pieniędzy. Tak jak praktycznie każdy, zawsze to robimy. Wyskoczyło nam tylko 3, tak? No, zmienię je sobie na 9. Modify. I spróbuję kupić następnego. Piszę, wyskakuje, że nie ma pieniędzy, co nie? No, wszyscy widzą, że dziewiątka podskakuje. Zmienimy sobie to na 10 tysięcy, powiedzmy. I kupujemy. I już nagle są pieniądze, więc widać, że wszystko działa i jest ok. Można tak kupować, że tak powiem, do usranej śmierci, aż kupimy sobie wszystkie postacie i będziemy mieli je wszystkie. No, mi już się zaczynają powtarzać, co trochę wkurza i już mi się nawet nie chce. No ale nic, mam nadzieję, że wam pomogłem, że będziecie się chwalić kumplom albo koleżankom, że macie wszystkie postacie w Crossy Road. No nic, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Do zobaczenia.